Niech jedzą, niech jedzą.
Trzeba było od razu takiego podwójnego tego grilla zrobić i wtedy on, widzisz, zobacz, pali się normalnie, wiesz.
I za jednym razem by poszło.
A tak to chujnia.
Hände hoch.
<laughs>
A nie, to tego się nie nagrywa. A co z tymi rybami, przepraszam?
Bierze i je.
Ryby są w jeziorze, na później.
Ryby są w jeziorze, tak?
Tak, na później.
Na wieczór.
No.
Daliście im dzisiaj odpocząć.
Weź sobie te takie nietłuste. Weź te z brzegu, ja ci mówię, to bo to albo te drugie.
Co tu?
To jest będzie chude.
No to jeszcze chwilę by potrzebowało.
Ale patrz. Wrzuciłem mięso, ryby zjadły. Nie ma. Musi głodne.
Co nagrywasz?
<laughs> Ale się pierdolę, będziesz miał, kurwa, nie gnoju.
<laughs> Głodne.